Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. To niestety ostatni dzień naszej laby w słońcu w Hiszpanii. Trzeba powoli się spakować, wracać do Polski. Zobaczcie, jak oni się wszyscy cieszą z tego powodu. Cieszą się?
Bardzo.
O, no bardzo się cieszą.
Na pogodę szczególnie.
Tak, do zimnej Polski. Moi drodzy, niestety przez te dwa ostatnie dni zagrzał mi się komputer od tego upału. Nie udało mi się zmontować materiałów, więc wrzucę vlog z tych dwóch ostatnich dni w niedzielę o godzinie 18. Ja już mam jedną bardzo ważną informację. W poniedziałek mamy Mikołajki, dlatego zapraszam Was wszystkich z pociechami albo bez pociech na mikołajkowe zakupy. Robimy promocję na wszystkie produkty ze sklepu na 15%. Dlatego zapraszamy, wpadajcie, róbcie sobie prezenty. A jeśli macie za daleko i nie macie jak dojechać, to oczywiście możecie też zrobić sobie zakupy na naszej stronie zadzior.pl. No i to tak szybko, informacyjnie wszystko, a my się pakujemy dalej i wracamy. Zobaczcie, jak oni się cieszą z tego powrotu do Polski. Cieszysz się, Michał?
Bardzo, bardzo się cieszę.
Oczywiście. Śnieg już spadł. Cały czas się cieszymy.
Ja też się cieszę. To widzimy się w Polsce. Hej.